Strony Enigmo, a to jest Brawl Stars. Ojej, sorry. Hej, z tej strony Enigmo, a to jest Brawl Stars. I co to jest? Nie wiem. Chyba mnie to nic nie obchodzi. Ale coś to na pewno jest, nie? Coś jest tutaj? Wyzwanie mistrzowskie? Okej. Jutro będzie jakieś super wyzwanie. Nie wiem, czy to jakoś będzie ważne wyzwanie, czy jakieś takie kiczowate wyzwanie. A, tak. To jest Brawl Stars i moje pierwsze konto oczywiście, tak. I Gwiezdny Sklep Nowość, oczywiście. Krab Królewski Tik? Co? Okej. To troszeczkę dziwne, ale okej. Nowość, ja uwielbiam nowości. Szczególnie takie, które pomogą mi zebrać żetony. Tak, bardzo mi takie pomogą. Ty, taka skrzyneczka jest? Poprzedni sezon. W poprzednim sezonie byłem tutaj kozakiem. Miotałem, ale niestety nie miałem zadymiarskiego. No. Dobra, to sprawdźmy tam w klubie. Pika Fabian, Dybala. Okej. Super zadymias. To jest bardzo teges. Bardzo fajne, ale no tak. Dobra, nie będę się zajmować teraz przeszukiwaniem mojego klanu, który naprawdę jest mój. A nie, to nie ma tego. Nie ma questa. Tu gdzie są questy? Na samej górze, tak. 20 ranga, 16 ranga. Co to było? Bo tam coś tam chyba było, ale nie patrzyłem, bo mnie to nic nie obchodziło. Tak, jak większość rzeczy. Uznajcie, że tego nie słyszeliście. I po prostu, no wiecie, zamknijcie się w pokoju z tym odcinkiem i no nie wiem. Ojej, Wi-Fi. Tylko nie Wi-Fi, bo Wi-Fi dzisiaj mam beznadziejne.
Jejku. Przepraszam was za to, ale Wi-Fi jest kiczowate. Na maksa, okej. Troszeczkę się chyba zmieniło. Tak, oczywiście. Wi-Fi zepsute. Ale jak on się tak szybko odrodził? No nie wiem. Ojej. Tam ja nie chcę iść. Nie chcę tam iść. Naprawdę nie chcę tam iść. La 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 la. Nie chcę, o nie. No cóż, no to nie było zagranie godne mistrza, a ja jestem mistrzem, oczywiście. Mistrz Enigmo. Czy to dobrze brzmi? Czy brzmi jak imię dla kota? Bo jeśli brzmi jak imię dla kota, to ja dziękuję za takie przezwisko. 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 Ojeju. Serio? A teraz jest chyba tylko ten beznadziejny rozwałka w supermieście. No cóż, trudno. Jakoś to zniosę. Może. Zniosę. Ale chyba nie.
Geniusz. Tak, geniusz. Sorry, że zapomniałem coś komentować, ale no wiecie, tak troszeczkę zapomniałem o tym, że to nagrywam o tym odcinek. I tak czasami się chyba zdarza, nie? Tak, migotka. Mam tyle? Nie mam. No, że nie mam, to nie znaczy, że to jest jakieś złe, nie? Czy znaczy? Bo ja tak, wiecie, nie wiem za bardzo. O, gram z... Jak ona się nazywała? Energetyka? Ale nubsko tam ktoś grał tą energetyką, czy jak ona się tam nazywała. Ona lubi zwać się energetyką. Tak. Energetyka rządzi i podskakuje ze śmiechu. Nie?
No, tak dawaj! Energetyka! I tak jak tak dalej pójdzie, to wygrasz! Chociaż wątpię, to wygrasz! To wygrasz, wygrasz, wygrasz! No, wiedziałem. Wątpię, energetyka, że to wygrasz, ale nie wygrasz tego, więc po co ja kibicuję energetyce, chociaż jak ona nie żyje? La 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 la, ona już nie żyje, energetyka nie żyje, znaczy już jeszcze żyje, już jeszcze. No, sorry, w takim razie to jest, to tak jest, no. Nie, żebym to robił dlatego, że nie chciałem, żeby energetyka przeżyła. A w ogóle ja nie wiem, ja zapomniałem, jak się ona się nazywa, chociaż testowałem ją 3 razy. O nie! To było takie okropne. Takie po prostu przeniefajne. Do potęgi nieskończonej kwadratowej, czy jak to tam się mówiło. Surge. Surge. Mówi się surge? Czy surge? Czy surge? Czy skurcz? Chyba skurcz. Mówi się skurcz. I dlatego nie chcę jej trafić. Max! Miła odmiana. A w sumie Max i Skurcz to są w sumie takie przyjaciółki, tak jakby, nie? Czy jak to tam było w Kronice Brawl Stars? Kronika Brawl Stars. Tak. I te rzeczy. Bum. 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 Kurde, myślałem, że naładuję sobie na działko. Jejuku. Jejuku. To jest najnowszy wyraz ubolewania świata. Tam, dam, dam.
Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. No cóż, widocznie niezbyt przychylnie popatrzył na to, kto, no właśnie kto. Może jakiś admin? Czy kto tam steruje tym wszystkim? Chyba admin, no. Nie, czy Supercell. Nie, ja. No dobra, poddaję się. Kto tam rządzi, piszcie w komentarzach. No i co, po co strzeliłeś tę trzecią minę? Przecież ja się tym mogłem zająć. Oj, naprawdę? Ten Tik to był geniusz zbrodni. Takich, wiecie, dla mnie zbrodni, bo dla niego to była zabawa, nie? Po prostu rozwalić mi taką grę. Iwan 20. Nie myśl sobie, że cię zaproszę do znajomych. Muszę jeszcze ją raz wygrać. Tak, a my niedługo kończymy odcinek. Tak trochę się zagalopowałem i zapomniałem zupełnie o tym, że te odcinki nie mogą trwać więcej niż 18 minut, bo tylko tyle mi się zmieści na tym. Na karcie pamięci. Prawda? Że smutne? Pewnie dla niektórych nie, ale dla mnie bardzo smutne. Więc trzeba to wygrać i zakończyć odcinek sukcesem. A potem zacząć kolejny i tak w nieskończoność, nie?
Ojeju. I dzięki dzielnej Jessie udało się pokonać Nuba. Koniec. Koniec bajki. W kogo walnąłeś, kolego? W kogo? Powiedz. Ja tam nie pójdę. Ja tam nie pójdę, ja tylko tak tchórzyłem, nie? Tak, to miałoby tylko odwrócić ich uwagę, to zabicie tamtego na niego, znaczy Nani. Tamtej Nani, czy jak to tam się mówi. Ja ciągle mówię, jak to tam się mówi. Można mi wytłumaczyć, dlaczego tak mówię? Dobra, to kończymy już ten odcinek. Trochę przydługi był. Dobra, no to pa.